Jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku Mediolan był liderem jakości życia we Włoszech. Dziś, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, spadł o ponad trzydzieści miejsc w krajowych rankingach bezpieczeństwa. Dlate-, dlaczego tak się dzieje? I jak zawsze w zachodnich krajach głównym powodem jest masowa migracja, brak integracji, upadek usług publicznych i coraz silniejsze mafie tutaj we Włoszech. Liczba zarejestrowanych przestępstw w Mediolanie wzrosła o osiemnaście procent w ciągu zaledwie dwóch lat. A to tylko dane oficjalne oczywiście. Rzeczywistość wygląda tutaj znacznie gorzej. Via Padova, San Siro czy Corvetto. Te nazwy kiedyś nic nie znaczyły. Dziś to symbole strachu. Codzienne kradzieże, ataki nożami, porachunki gangów z Afryki i z Bliskiego Wschodu. Tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w dzielnicy Rogoredo doszło do ponad czterystu interwencji policyjnych związanych z handlem narkotykami. Władze tutaj w Mediolanie już sobie po prostu nie radzą z tym problemem. Policjanci otwarcie przyznają, że są dzielnice, do których, do których nikt z nich nie chce jechać. Mediolan tonie w graffiti. I to nie w artystycznym, ale gangowym. Napisy w języku arabskim, symbole klanów z Afryki, wezwania do dżihadu. Wszystko tutaj znajdziemy na, e, włoskich domach. Na stacjach metra śmierdzi uriną, podobnie jak w Paryżu. Bezdomni śpią między automatami z biletami. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Mediolanie zarejestrowano ponad szesnaście tysięcy bezdomnych. To jest nawet więcej niż oficjalnie jest zgłoszonych w Kolonii. Nakręciłem film na ten temat. Zapraszam do oglądania. Podlinkuję go Wam nad moją głową. I to wzrost o sześćdziesiąt procent w ciągu zaledwie trzech lat. A przecież to jedno z najbogatszych miast Włoch.
Włoską mafię już kilka lat temu zastąpiły międzynarodowe grupy przestępcze. Narkotyki z Albanii, fałszywe dokumenty z Pakistanu, przemyt ludzi z Afryki. Miasto stało się portem przesiadkowym dla nielegalnych operacji. I właśnie w takich domach, jak tutaj widzicie, mieszka bardzo dużo nielegalnych z krajów arabskich i z Afryki. Zwykli mieszkańcy Mediolanu boją się na ten temat cokolwiek powiedzieć, bo tu za mówienie prawdy można oberwać nożem. W tym miejscu na przykład kiedyś to były hale produkcyjne, magazyny i tak dalej. Dzisiaj mieszkają tutaj ludzie. A dzieje się tak, ponieważ czynsze w Mediolanie wzrosły o ponad czterdzieści procent w ciągu pięciu lat. Zarobki oczywiście stoją w miejscu. Coraz więcej Włochów ucieka z miasta na wieś lub za granicę. Nawet klasy średniej nie stać już na normalne życie w centrum miasta. Sklepy zamykają się masowo. Ich miejsce zajmują kebaby, lombardy i sklepy z używaną elektroniką lub odzieżą. Czy to jeszcze Europa? W roku dwa tysiące dwudziestym piątym ponad czterdzieści osiem procent mieszkańców Mediolanu to osoby z tłem migracyjnym. W niektórych dzielnicach, jak Via Padova, Włosi stanowią już mniejszość. Szkoły powoli przestają uczyć po włosku. Uczniowie rozmawiają między sobą po arabsku, francusku czy urdu. Brakuje integracji, brakuje zasad, a za krytykę grozi publiczne potępienie. Wieczorami tutaj ta ulica jest pusta. Nikt tu nie chodzi, nie spaceruje, jest bardzo niebezpiecznie.
Oświetlenie tutaj na tej ulicy akurat nie działa wieczorem. Jest wyłączone przez właśnie mieszkańców. Tu widzicie jedno z mieszkań. Drzwi były otwarte. Może widzicie, że tutaj tak ludzie w takich warunkach mieszkają w bogatym włoskim Mediolanie. Na szczęście takich rzeczy jeszcze nie znamy z Polski. Gdy Mediolan się sypie, wiele polskich miast rozkwita. Warszawa, Wrocław, Kraków. Czyste ulice, bezpieczeństwo, spokojne życie po prostu. Polska nie pozwoliła na powstanie no-go zones. Ulice są monitorowane, policja skuteczna, a obywatele nie boją się wyjść wieczorem na spacer. Czy to Polska będzie nową Europą, nową i lepszą Europą? Jestem tutaj dwa dni w Mediolanie i w tej dzielnicy, gdzie się znajduję, jeszcze nie widziałem żadnego wozu policyjnego. Od czasu do czasu przejeżdżają tutaj karetki, ale policji nie widać. Dzisiaj jest gorący dzień, dlatego nie, nie ma ludzi na ulicy. Wszyscy siedzą gdzieś pochowani w swoich dziuplach. Ale po zachodzie słońca robi tu się na ulicy naprawdę bardzo ciekawie i oczywiście niebezpiecznie. Kobiety to już dawno same nie wychodzą na ulicę. Tak jak mówię, różne gangi afrykańskie, arabskie, albańskie mają oznaczone swoje dzielnice właśnie poprzez graffiti na e, tych różnych domach tutaj. Każdy dom jest pełen graffiti. Nie ma domu bez graffiti, że wszystkie budynki są oznaczone w Mediolanie. Tu jak widzicie są jakieś kody, cyfry i każda cyfra, każde graffiti ma swoje znaczenie. Dom jest tutaj całkiem niezły, ale jak widzicie cały posmarowany.
Mediolan to kiedyś duma Włoch, a dzisiaj po prostu przestrzeń przetrwania, szczególnie na obrzeżach. Centrum jeszcze tak w miarę wygląda. Wczoraj byłem krótko w centrum, w pobliżu katedry i tam chyba stało, pokażę wam za chwilę, e, nagrałem to wideo, stało chyba z dwadzieścia samochodów policyjnych, także tam oni się gromadzą, pilnują swoich turystycznych spotów, a obrzeża po prostu nie mają jakiejkolwiek ochrony. Z miasta mody stała się strefa wojny kulturowej, ekonomicznej i społecznej. A to dopiero początek. Jeśli Europa nie otworzy oczu, za kilka lat każde duże miasto będzie wyglądać jak dzisiejszy Mediolan. A co z wami? Czujecie się bezpieczni w Europie? Czy widzicie różnicę między Warszawą a Mediolanem? Napiszcie proszę w komentarzu. Subskrybujcie nasz kanał, ponieważ tylko u nas dowiecie się całą prawdę. Do zobaczenia w następnym odcinku, a na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!